Hanna Zudziewicz i Jacek Jeschke ochrzcili Wazny dzien naszej Rozy, foto. Hanna Zudziewicz i Jacek Jeschke od początku nie ukrywali, jaki maja stosunek do wiary. Gdy na świat przyszła ich córka, zgodnie twierdzili w wywiadach, że zamierzaja wychować mala Rózę w duchu katolicyzmu. Jak twierdzili, chodzi nie tylko o ich przekonania, lecz także o ich bliskich, którzy są wierzacy. Jesteśmy wierzacy, my się tego nie wstydzimy, mówi Hania w komentarzu dla portalu Party. A Jacek dodał, mamy też rodziny, które są wierzace i tak nas wychowali. Chcemy, żeby to wszystko było w zgodzie z Bogiem. Zobacz też, Jacek Jeschke odbiera ze szpitala Hannę Zudziewicz i nowonarodzona córkę, zdjęcia. W tym samym wywiadzie padło też pytanie o chrzest ich córki. Hanna Zudziewicz i Jacek Jeschke nie mają bowiem ślubu kościelnego. Co, jak zauważyła wówczas reporterka, niekiedy bywa wykorzystywane przez duchownych jako kontrargument, aby odmówić sakramentu rodzicom nieślubnego dziecka. Para nie miała jednak takich zmartwień i zapewniali, że wszystko jest już dogadane. My rozmawialiśmy z księdzem, więc Róza będzie ochrzczona. Wydaje mi się, najważniejsze jest nie to, jacy my jesteśmy, tylko żeby dziecko dolaczyło do kościoła, zapewniali i tłumaczyli, jeśli księdzu zależy, żeby było więcej parafian, to sensowne jest, żeby dziecko ochrzcić. Przypomnijmy, Hanna Zudziewicz i Jacek Jeschke nie mają ślubu kościelnego, ale ochrzcza córkę. Mówia, co na to ksiądz, najważniejsze, że dziecko dolaczy do kościoła. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jak postanowili, tak też zrobili. W sobotę na profile obojga rodziców trafili zdjęcia z chrzcin malej Rózy. A żeby nie było żadnych wątpliwości, post otrzymali hashtagiem chrześcijanka. W opisie podkreślili z kolei, że jest to istotna chwila zarówno dla nich, jak i dla córki. Ważny dzień naszej Rózy, czytamy. Pod postem nie zabrakło oczywiście miłych słów od znanych znajomych, w tym od Pauliny Sykut-Jeżyny czy Jamali, z która Jacek tańczył w ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami. Gratulacje napisała z duma zwyciężczyni Eurowizji.